Jest możliwe. Czekaj.
No to trzynaście tysięcy obrażeń.
No to jednak jest możliwe.
Kurde, co ty mi gadasz, ty?
Łódka i
Matematyk. A co to za jest tego z matmy?
pizdę. A ty?
Trzy.
Kujon.
No dwa, kuj. Jeden plus.
Kujon.
Kuj.
Dwa minus. Nie,
Ale ja zdycham od A W P, nie?
nie wiem, czemu tam zawsze ping.
W każdej rundzie robię to samo. W końcu umrę.
Ja też.
W końcu kogoś
Ja może,
Nikogo
spotkam.
ja może pójdę na mida.
schody chyba.
Chyba?
Ty, T-spawn?
Nie słyszę ani momentu, ani tutaj nic nie widzę, nie? Bardzo możliwe.
Czy może... Albo zostań tu w sumie.
Koda nie idź aż do... O, dobra.
Mam pakę.
O.
<laughs> Jest na T-spawn.
Aha, ty pawczył?
Nie. Ja nie wiem, co oni robił.
Aha.
Ej, pod B był,
Gdzie był?
Góra?
pobiegł sobie do mnie na plecy.
Nie.
Na drabinie? Co oni odpier...
To Kondzie to był twój dzień?
Jeden nawkiem był.
Mamy bombę? Mamy bombę.
Co ty robisz, Rec?
Dobra, wchodzimy.
To siedzimy.
Chuj tu chodzi.
No co ty... Aha, dobra, nie widziałem tego.
Patrzę, a mida ktoś patrzy.
Nie, ja tu patrzę, patrz, patrz górę, patrz górę.
Czekaj.
Ja patrzę wyjście od A.
Co oni se nejda pod nogą? Oni są na B, tylko bez paki. Akurat się odwróciłem.
Nieźle schodzi.
Dobra, nice.
No dobra.
Myślałem.
Ale akurat się tak odwróciłem, nie? Znaczy już chciałem się odwracać, ale go zabiłem jeszcze. Uff.